Pogody. Dzisiaj w tej drugiej części dnia będzie na pewno sporo przejaśnień gdzieniegdzie, ale jednak deszcz też może się pojawić. Możliwe też burze miejscami, ale na pewno temperatura będzie wysoka. Nawet dwadzieścia trzy stopnie w Zakopanem, w tej centralnej części Polski, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem stopni i na zachodzie nawet do dwudziestu ośmiu stopni. Na barometrach tysiąc siedem hektopaskali. Natomiast nadchodząca noc będzie dosyć spokojna na wschodzie, ale poza tym i w centrum, i na wybrzeżu, i na zachodzie pojawią się opady deszczu. Możliwe też cały czas burze, ale to na pewno będzie ciepła noc. Temperatura około szesnastu stopni w Zakopanem. Podobnie będzie też w Krakowie, w Kielcach, w Warszawie nawet dziewiętnaście stopni i na wybrzeżu około siedemnastu stopni. Natomiast jutro w ciągu dnia trochę więcej przejaśnień gdzieniegdzie w tej zachodniej części Polski, ale poza tym i na wybrzeżu, i w tej centralnej części Polski, i na południu nadal będą pojawiać się dosyć intensywne opady deszczu. Możliwe też wciąż burze, a na południowym wschodzie dodatkowo powieje, powieje dosyć silny wiatr. Na termometrach nawet dwadzieścia osiem stopni w Poznaniu, a w Zielonej Górze do dwudziestu dziewięciu stopni. Ciśnienie będzie spadać, wyniesie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć hektopaskali. Ale zobaczmy jeszcze, jak będą wyglądać kolejne dni w pogodzie. W niedzielę opady deszczu, burze w całym kraju. Temperatura wysoka od dwudziestu siedmiu do dwudziestu dziewięciu stopni. W poniedziałek bardzo podobnie, ale tych opadów wręcz będzie nawet więcej i w centrum, i na południu Polski. Na termometrach od dwudziestu jeden stopni na Dolnym Śląsku do dwudziestu siedmiu stopni w centrum oraz na Podkarpaciu. We wtorek trochę więcej spokoju w pogodzie będzie na zachodzie. Nie powinno też wtedy padać, ale w centrum i na wschodzie możliwy przelotny deszcz. Temperatura nieco niższa od dziewiętnastu do dwudziestu trzech stopni. Środa deszczowa, burzowa, ale z temperaturą do dwudziestu